Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Titan Quest Polska. Dzisiaj jesteśmy w drugim odcinku naszej serii z unboxingów i analogicznie dzisiaj otworzymy jeszcze większą stawkę, ponieważ jeśli ktoś nie oglądał, to na kanale pojawi się odcinek, gdzie otwierałem em, skrzynki kule w Gadirze za sto milionów, a dzisiaj sobie otworzymy em, za dwieście milionów, także moi drodzy, dzisiaj większa stawka, więcej itemków i przypominam oczywiście, że jeśli ktoś z Was będzie chciał te itemki wygrać, e, może w takim razie napisać w komentarzach, dlaczego akurat ta osoba e, będzie chciała wygrać te itemki i wtedy ja twoją wiadomość przypnę i się z tobą skontaktuję naj, najprędzej na Discordzie, także zachęcam mieć Discorda przy okazji przygotowanego. A my bez przedłużania zaczynajmy opening w Titan Quest na dwieście milionów złota. E, także dzisiaj e, stawka znacznie większa. Ostatnio było to dziesięć milionów, było dwadzieścia skrzynek, więc dzisiaj analogicznie będzie skrzynek czterdzieści. Także jedziemy z koksem i na początek sobie otworzymy pięć skrzynek. Oczywiście w momentach... A, to jest chyba piąta, co nie? A, raz, dwa, trzy, cztery.
Good luck.
Oczywiście w momentach, gdy ja te skrzynki otwieram, e, wybiorę legendy, mniej, mniej przydatne rzeczy i się widzimy za po chwili, bo wiadomo, że muszę te wszystkie złote itemki sprzedać, bo tu będzie za dużo wszystkiego leżało, bo z czterdziestu skrzynek legendarnych będzie sporo itemków, które nam się nie przydadzą i trzeba będzie po prostu je posprzątać, ok? Ale my przede wszystkim szukamy legend, no i e- ewentualnie itemków też epickich. Także moi drodzy, otwieramy pierwsze pięć kul za łącznie dwadzieścia, dwieście, przepraszam, dwieście milionów. Ok. I mamy już legendę na, pie-, na, na ramiennik pieśni serca. Weźmy sobie złoto, zbierzmy automatycznie. I mamy jeszcze lustrzaną tarczę Ateny i to wszystkie legendy, e, jakie nam dropnęły z pierwszych pięciu skrzynek. Także tak to wygląda w tym przypadku. Jest to um, tarcza Ateny. Tak wyglądają statystyki na szybko. I na ramiennik pieśni serca pod maga, czyli mamy pod wojownika i pod maga. Okej, dobra. To ja w takim razie te itemki sobie tutaj na razie zostawię w ekwipunku, a potem sobie je rozłożę wszystko. A my się widzimy przy otwarciu kolejnych pięciu kul, ponieważ no jak widzicie, musimy sobie tu trochę posprzątać. Um, no i okej, w takim razie tutaj jeszcze sobie dam lirę Apollina przy okazji jako formułę. Myślę, że może się jednak przydać komuś, także e, ewentualnie sobie też ją tu zostawimy jako nasz loot z tego odcinka i leży, leży sobie tutaj wszystko już na spokojnie obok, a my bierzemy się za kolejne pięć kul.
Opportunity is a divinity.
dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Jest pięć?
Don't be a stranger.
Raz, dwa, są cztery.
Come back anytime.
Okej.
We're always open.
Dobra. W takim razie bierzemy się za kolejne pięć legendarnych kul, bo dzisiaj będziemy otwierać po pięć, żeby było najwygodniej. Automatycznie weźmiemy złoto i mamy płynną tarczę Hefajstosa, czyli dzisiaj nam trochę tarczy dropi i to tyle z tych pięciu kul, także no tak szału nie ma. Ale tarcza pod ziemię jak najbardziej fajna może być, więc okej. Sobie dajemy ją na bok i się ponownie widzimy za sekundę. O, przynajmniej przypadkiem włączyłem skilla. No, widzimy się za, za sekundę.
Pierwsze dziesięć kul za nami, a kolejne pięć już przed nami, także otwieramy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz już pełnoprawnie pięć i będzie to już kul piętnaście na czterdzieści. Ok. Uwaga, zbieramy złoto i mamy już dwie legendy. I też mamy Lirę Apollina jako dubel z formułą. Ciekawe, że akurat formuła nam się trafiła w dublu. Okej. Co to takiego jest? E, zbroja płytowa otchłani. Nie wiem, czy przypadkiem ona nam dropnęła w poprzednim odcinku. Wszystko możliwe, ale okej. No i gwiazda Elizmu jako pierścień. E, więc fajnie, fajnie. Taka podstawowy pierścień pod żadną klasę, a czy pod każdą w zasadzie, czyli nie pod jakąś żadną wyspecjalizowaną. Tak, że sobie dajmy. I nasza kolekcja legend i itemków się zwiększa. W tym momencie nasz odcinek by się kończył, ale my dopiero będziemy w połowie stawki, ponieważ przed nami kolejne pięć kul i to już będzie sto milionów wydane, więc e, lecimy, moi drodzy. E, oczywiście legendy i nasze itemki są po lewej, a, a mam nadzieję, że coś tam dołączy do tego zestawienia i widziałem już legendę jedną. E, nawet widzę dwie legendy. Nagolenikiem maga bitewnego. O mój Boże, jak ja ten item po prostu nie lubię, bo <laughs> to jest chyba najczęściej dropiąca legenda w Gadirze. Mam takie wrażenie, ale okej, jeśli ktoś tego z itemku nie ma, będzie chciał, będzie mógł wygrać. Także nagolenniki maga bitewnego, e, łuk jako tkacz bólu, coś fajnego, chyba nam żaden łuk nie dropnął jeszcze nigdy na tej serii. I pocałunek dziewczęcia jako mm, mniejszy artefakt, ale okej, niech będzie. Nawet mniejszy może się komuś przydać do stworzenia czegoś większego. My się oczywiście rozkręcamy, więc pora na kolejne pięć kul, to już będzie kul łącznie dwadzieścia pięć. Także kurczę, dzisiaj dużo tego, ale będzie tylko jeszcze więcej. No jeszcze piąta. Także dwadzieścia pięć kul w tym momencie będzie, jedziemy z koksem. Coś nam się chyba zepsuło. A, a tylko na jeden nam się otworzyła, ale o kurczę, patrzcie, z jednej kuli już dwie legendy dropnęły od razu. Także mamy średni łuk, srebrny łuk Artemidy. I mamy e, uścisk Tartaru, więc okej. Ej, jestem w szoku, coś nam się zepsuło, ale już działa. Okej, już działa wszystko. Ale patrz, jaki fart. Akurat z tej jednej kuli same legendy, co nie? A tutaj reszta jest słabo, więc śmiesznie się złożyło. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem w ilości tych kul, ale teraz będziemy otwierali już do trzydziestej. Także uwaga, jeśli otworzę mniej czy więcej, to ja to ja, ja będę wiedział i tak na nagraniu. Także... Uj, zobaczcie, że nic nie, nam nie dropnęło. I tak nic, Lira Apollina tylko nam dropnęła w, w tym, um, w dubelku kolejnym. Jeje, jeju, co się stało, co się stało? O, masakra. Bieda straszna. Ale jest przed nami, jeszcze przed nami dziesięć kul, także dwa openingi po pięć. Przed nami przedostatnia piątka.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
You'll be back.
Uwaga, uwaga. Będzie coś lepszego, bo teraz była bieda. A, łuk Heraklesa, klamra arcymaga i to tyle. Okej, jest lepiej trochę. Mimo wszystko, klamra arcymaga tak się prezentuje. Kolejny łuk, sporo łuków dzisiaj nam dropnęło, chyba trzy łuki z tego co widzę. Wiadomo, że co odcinek będzie więcej tych itemków, bo wiadomo, że więcej tych skrzynek otwieramy. Moi drodzy, przed nami ostatnie pięć kul i to będzie łącznie dwieście milionów złota.
Good luck.
Także raz, dwa, trzy, cztery. W ogóle zobaczcie, ile mamy pod spodem itemków białych, co nie?
Don't be a stranger.
<laughs> Trochę tu leży. Ale uwaga, o jeszcze, przepraszam, bym się teraz walnął, co nie?
Come back anytime. Good luck.
Mamy pięć kul, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Ostatnie pięć kul, dwieście milionów złota pęknie w tym momencie. Uwaga, jakaś legenda na koniec odcinka. Eee, tak, nagolennikiem maga bitewnego. To chyba dubel, ale okej. Eee, tak, zobaczmy. Bo coś tam dropnęło maga, od maga bitewnego na golenniki. Tak, dubel nagolenników maga bitewnego. Okej. E, jak widzicie, takie itemki wyglądają tutaj. Um, w tym momencie wam na szybko pokażę. Chociaż podczas odcinka widzieliście dokładnie itemki, które nam dropnęły, ale wam pokażę i przypominam oczywiście, że jeśli chcecie te itemki wygrać, jak najbardziej jest taka możliwość, po prostu musicie napisać w komentarzach, dlaczego akurat wy chcecie te itemki wygrać. Ja waszą wiadomość przypnę i się do was skontaktuję na Discordzie, także polecam przy okazji mieć Discorda przygotowanego i to tyle w tym materiale. E, widzimy się w kolejnym openingu, gdzie otworzymy sobie stawkę więcej i e, widzimy się również w innych materiałach na kanale, także do zobaczenia.